Przesuwanie ciężaru ekonomicznego od mediów tradycyjnych do elektronicznych nie oznacza, że one zaczną bardziej kłamać niż zwykle, ani że treści będą gorsze niż kiedyś. Oznacza to większe rozproszenie mediów, większą demokratyzację i większy przepływ informacji, co oczywiście spowoduje, że w sieci jest więcej wszystkiego. Więcej chłamu, ale też więcej wartościowych będzie tam materiałów. Mamy zresztą wiele, mnóstwo, każdy zna przykładów, że media elektroniczne są często ambitniejsze, bardziej wrażliwe i często odporniejsze na naciski od tradycyjnych mediów. Ale nawet jeżeli komuś przeszkadza jakość tekstów, nadmiar tych idiotyzmów, wulgaryzmów w internecie, to co z tego niby wynika? W demokracji człowiek ma prawo sam sobie kształtować opinię i sam mieć niezależną wolę polityczną. Obywatele nie muszą być prowadzeni za rękę przez brukselskich biurokratów. Nie trzeba nam tłumaczyć, czym jest dobre, a czym jest złe słowo.